Proszę Państwa, niedawno odbyła się promocja książki, najnowszej książki Piotra Rainy. On tu jest podpisany jako Peter Raina, ale tak naprawdę to jest Piotr Raina. Czy Gomułka był antysemitą? Kulisy marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. No, marzec już się kończy, ale jest okazja, żeby do tego nawiązać, do tamtych wydarzeń sprzed lat. Kilka słów może o autorze. Ja byłem uczestnikiem tej promocji jako jeden z prelegentów. Kilka słów o autorze. Powtórzę to, co mówiłem wtedy w domu dziennikarza na Foksal, że Marian Hemar, kiedy taki poeta polski żydowskiego pochodzenia, zresztą patriota polskiej dużej klasy, kiedy go po wojnie władze tutaj w Warszawie pozbawiły obywatelstwa, to napisał taki pełen goryczy wiersz, w którym na końcu stwierdził, że on no, nie jest już obywatelem polskim, bo go tego obywatelstwa pozbawiono, ale jest Polakiem amatorem. To jest wyższy poziom polskości, dlatego że no, jak ktoś się Polakiem urodził, no to żadnej zasługi tutaj nie ma. Natomiast jak ktoś jest Polakiem amatorem, to znaczy, że musiał dokonać świadomego wyboru i opowiedzieć się po stronie polskości. I takim Polakiem amatorem jest właśnie Piotr Raina. On jest z pochodzenia Hindusem. No ale tutaj przyjechał do Polski, no i do Polski tak przylgnął, można powiedzieć, bo tutaj w, w latach sześćdziesiątych tam coś robił takiego, co się władzy nie podobało, bo go uznali za uciążliwego cudzoziemca, no i wydalony został z Polski. Ale tu poznał taką panienkę, studentkę, która tam no, zakochała się chyba w nim, a on w niej. No i on tam zamieszkał w Berlinie Zachodnim, a ta pani przyjechała, no i, i zostali małżeństwem. Przez ich mieszkanie w Berlinie Zachodnim przewijali się liczni opozycjoniści ówcześni, a niektórzy traktowali ten swój status jako pretekst do takiego wypić i zakąsić. I ją to chyba ta postawa części, bo nie wszystkich, zirytowała do tego stopnia, że poszła do polskiej misji wojskowej w Berlinie Zachodnim i tam zgłosiła się do, jako w charakterze tajnego współpracownika. No oczywiście była bardzo cennym tajnym współpracownikiem, bo Dostarczała nie tylko informacji, ale jak Piotra Rainy nie było w domu, jej męża jak nie było w domu, to ona wpuszczała tych ubeków do domu i oni tam kopiowali wszystko, co tam tylko znaleźli. Więc rzeczywiście byli z jej usług bardzo zadowoleni i ona była dosyć sowicie wynagradzana za te usługi, ale te pieniądze nie były jej wręczane w gotówce, tylko były odprowadzone na specjalne konto w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych tu w Warszawie. Co z tego wynika? No po pierwsze wynika to, że ona, jeśli by chciała skorzystać z tych, a to całkiem sporo się tego uzbierało, jeśli by chciała skorzystać z tych pieniędzy, to musiałaby wrócić do Warszawy. Po drugie, no, najwyraźniej nie brała pod uwagę możliwości, że będzie musiała kiedyś Rainie powiedzieć, skąd ona takie pieniądze wielkie ma. Więc jest, nie wiem, bo tam nigdy w duszy nie byłem, u niej ona zresztą nie żyje, mówiąc nawiasem. Więc albo zamierzała w przyszłości tego Piotra Rainę puścić w trąbę, albo nawet co gorzej tam, żeby spowodować, żeby tam przy udziale tych ubeków coś mu się stało złego. No i ona wtedy by sobie ułożyła życie na nowo. Nie jest to całkiem wykluczone, dlatego że jak czytałem książkę, którą Piotr Raina napisał właśnie o tej sprawie pod tytułem Bliski szpieg, to tam ta książka się składa z jednej strony z takiej historii, a z drugiej strony z dokumentów. To z tych dokumentów wynika, że jeden z tych bezpieczniaków to interesował się nią w stopniu troszeczkę większym, niż by to wynikało z tej pragmatyki służbowej. Więc dlatego nie wykluczam i takiej motywacji, ale stało się, że Pan Bóg tknął ją palcem. No i zachorowała na nowotwór jakiś taki bardzo złośliwy, także zmarła w ciągu kilku miesięcy i nawet złotówki z tego kapitału uciułanego w M S W nie zobaczyła. I jedyny, ja czy ostatni dokument w książce Bliski szpieg to jest decyzja ministra spraw wewnętrznych, który poleca pieniądze z tego jej konta przelać na konto Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Także ani złotówki z tego nie zobaczyła, nic z tego nie skorzystała. No i Piotr Raina twierdzi, musi kochać bardzo tę byłą swoją już nieżyjącą żonę nadal, bo twierdzi, że ona była szantażowana, że tu matka jej żyła w Polsce i że nie będzie mogła przyjechać do matki. No i dlatego się tej współpracy podjęła. Nie bardzo w to wierzę, chociaż rozumiem Piotra Raina, ale nie bardzo w to wierzę.
Ja go znam od wielu lat, no nie była to jakaś znajomość bardzo zażyła, ale no znaliśmy się właśnie w, na, w promocji książki tej Bliski Szpieg też brałem udział jako jeden z prelegentów, to wydał von, wydało wydawnictwo von Borowiecki. No i to była to jedna z wielu książek Piotra Rainy, bo on napisał Troska o internowanych, między innymi jak to Kościół pomagał. I to jest do, bardzo dobrze udokumentowana pozycja, jak to Kościół pomagał internowanym, więc to warto teraz, by tam jak ktoś za bardzo się tam puszy, że tu nikt mu nie pomagał, to, to nieprawda. I taki, taka książka o ojcu Hejmo, tym dominikaninie, który tam w Rzymie no, tam się opiekował polskimi pielgrzymami i tak dalej. To jest bardzo dziwna książka. Ona się też składa z dwóch części. Jedna to jest taka, taki jak gdyby komentarz Piotra Rainy o ojcu Hejmo. No i tam Piotr Raina broni go przed zarzutem, że on był tajnym współpracownikiem. Natomiast w drugiej części są dokumenty, które no w całej rozciągłości potwierdzają to, że on był i to jeszcze jakim. Jedno zdanie z tej pierwszej części wyjaśnia, dlaczego tak Piotr Raina ojca Hejmo tam bronił. No dlatego, że on mu kiedyś podobno tak napisał sam, wyświadczył jakąś taką przysługę, no i on tak z tej wdzięczności chyba, to dobrze o nim świadczy jako o człowieku, natomiast no, historyk, zwłaszcza w konfrontacji z dokumentami, on chyba specjalnie te dokumenty tam umieścił z tyłu, żeby każdy czytelnik sobie wyrobił pogląd niezależnie, co on na ten temat napisał. Więc Piotr Raina tutaj w tej książce, Czy Gomułka był antysemitą, też przytacza bogatą dokumentację i to z drugiej strony, to znaczy ze strony wojska i ze strony partii i ze strony bezpieki. Tam ciekawe rzeczy <laughs> ze strony bezpieki, bo bezpieka wszystkim się interesowała. Między innymi jak, że tam Antoni Zambrowski kogoś zaprosił do mieszkania i tam na kolację, to też to było przedmiotem partia. Partia bardzo to przeżywała takie wydarzenia. No i z tego wynika, że kilka rzeczy, że Żydzi tworzyli tutaj, podobnie jak w innych partiach komunistycznych, Żydzi tworzyli partii, coś w rodzaju partii wewnętrznej, już opartej na zasadzie nacjonalistycznej, a nie żadnej internacjonalizmie proletariackim.
No i oczywiście nadawali ton ruchowi komunistycznemu. No i ja zwróciłem uwagę, że marzec sześćdziesiątego ósmego roku to była druga faza takiej rozgrywki chamów z Żydami. Wyjaśnię może, o co chodzi. Otóż w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku umarł Józef Stalin, no i jak jeszcze tam załatwiono Wawrzyńca Berię, no to pojawiło się niepokojące pytanie, no dobra, Stalin przecież wszystkich własnymi rękami nie udusił tych wszystkich swoich ofiar, tych milionów, więc ktoś musiał pomagać. No i kto to był? Kto to był? Takie samo pytanie się pojawiło w Polsce. No i podejrzenie padło również na tych bezpieczniaków pochodzenia żydowskiego i partyjniaków. I oni natychmiast się przedzierzgnęli w liberałów wielkich i w takie gołąbki pokoju. No i nieubłaganym palcem wskazali na polskich funkcjonariuszy niższych rangą, że to oni. Ci y, polscy funkcjonariusze bezpieczniacy nawet się nie wypierali. Owszem, no, myśmy tam łamali kości, mordowali i tak dalej, a to przecież wyście nam kazali, wyście nam wydawali rozkazy. A tamci powiedzieli, a to antysemityzm jest. No i tak się to narodziło, to pierwsze takie usprawiedliwianie. W ten sposób wytworzyły się w P Z P R dwie frakcje, Żydów i chamów. Żydy no to były tam w znacznej części, bo byli też i nie Żydzi tam w tej frakcji, ale przewagę mieli Żydzi, a chamy no to byli <laughs> tacy, którzy tam już żadne podejrzenie o żydostwo ich nie dotyczyło. No i chamy były bardzo dotknięte tymi, tym zachowaniem Żydów. W związku z, ale Gomułka, jak doszedł do władzy, to wyciszył te walki frakcyjne, nie życzył sobie, żeby tu jakieś walki frakcyjne były. I wszystko, wszystko się zmieniło po wojnie sześciodniowej na Bliskim Wschodzie, bo Izrael tam sprawił lanie y, krajom arabskim, co w Polsce wywołało uczucia mieszane. Bo jakiejś specjalnej sympatii dla Izraela nie było, ale to, że Rosjanie za pośrednictwem Arabów dostali w tyłek, no to się wszystkim podobało. Ja pamiętam, jakie nastroje były wśród nas, studentów wtedy. No to, to rzeczywiście się podobało. No i tutaj ta partia wewnętrzna, złożona właśnie w znacznej części z Żydów, no, zareagowała entuzjazmem, takim wybuchem uczuć narodowych po tym zwycięstwie Izraela w wojnie sześciodniowej, co wywołało gniewną reakcję, przypuszczam, że nie tylko chamów tutejszych, ale również Kremla. No i tym bardziej, że powstała już wcześniej taka grupa tak zwanych partyzantów z Mieczysławem Moczarem, który tak naprawdę nazywał się Mikołaj Diomko, Na czele, która chciała Gomułkę wysadzić z siodła. No i marzec był taką próbą takiego przesilenia politycznego. No ale partyzanci okazali się za słabi. Gomułka nie dał się jeszcze wtedy wysadzić z siodła. Zgubiło go dopiero co innego. Zgubiło go to, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku przed Moskalami zawarł, podpisał traktat graniczny z Niemcami i taka samodzielność już się w Moskwie nie podobała i zapalili zielone światło do tego, żeby Gomułkę jednak wysadzić w powietrze. No i to się stało podczas tak zwanych wydarzeń grudniowych. Natomiast w marcu ci Żydzi, którzy byli funkcjonariuszami partyjnymi, byli bezpieczniakami, byli tam dyrektorami rozmaitymi, byli, byli przed, zajmowali wysokie stanowiska w rządzie, więc oni wykorzystali skrzętnie tę okazję, żeby opuścić żelazną, wydostać się za żelazną kurtynę. Te ich intencje dobrze ilustruje anegdotka z sześćdziesiątego ósmego roku o Aronku. Dyrektor szkoły spotyka na boisku szkolnym w czasie lekcji Aronka, no i surowym tonem go pyta, dlaczego nie na lekcji? Na co Aronek odpowiada, panie dyrektorze, bo logiki nie ma. Co to znaczy logiki nie ma, pyta dyrektor. Już wyjaśniam, panie dyrektorze, ja się zesmrodziłem i pan nauczyciel wyrzucił mnie za drzwi. Oni teraz siedzą tam a w środku, a ja chodzę po świeżym powietrzu. Więc no mniej więcej taka była ta logika, jak w anegdotce o Aronku. No i Żydzi skwapliwie skorzystali z okazji, żeby się z, tu z cudnego raju wydostać, tym bardziej, że nie byli pewni, czy ktoś im jednak nie wystawi rachunku za to, co tam się nadokazywali. No i to się nazywało, że Żydzi zostali z Polski wypędzeni w sześćdziesiątym ósmym roku. Nieprawda, nikt ich nie wypędzał. Jak ktoś nie chciał wyjechać, to wcale nie musiał, bo gdyby musiał, to skąd by się w Polsce znalazł Adam Michnik, czy Bronisław Geremek, czy chociażby Dawid Warszawski tak zwany, no i wielu innych, czy na przykład Bronisław Wildstein. No, żadnego z nich by nie było w Polsce, gdyby Żydzi byli wypędzani. Nie byli wypędzani. Stworzono im tylko szansę opuszczenia Polski i to nie mieli piętnastu minut na spakowanie się.
Tylko mogli sobie ułożyć wszystkie sprawy materialne, wyjechać z tym, co tam, czego nie mogli albo nie chcieli sprzedać, a jak sprzedali, to nikt im nie zabraniał wywozić tu pieniędzy uzyskanych z tej sprzedaży. Więc Żydzi uzyskali wtedy możliwość wyjazdu za żelazną kurtynę. Ale no, jak się wyjechało na zachód, to nie bardzo wypadało się chwalić, że byłem tutaj nierozerwalnym ogniwem komunistycznego aparatu terroru i tak dalej, mam krew polskich patriotów na ręku. No, nikt za to by nie pogłaskał na zachodzie po głowie. Natomiast jak się, jak się ktoś przedstawiał jako ofiara organicznego polskiego antysemityzmu, a no to ofiarom wszyscy, wszyscy współczuli. No i tam dzięki temu Żydzi wyjeżdżający z Polski układali sobie życie i często nawet znacznie, na znacznie wyższym poziomie niż to było w Polsce. W ten sposób się narodziła druga faza oskarżeń Polski o, i Polaków o antysemityzm, bo pierwsza faza to była jeszcze podczas emigracji po październiku pięćdziesiątego, po październiku pięćdziesiątym szóstym roku. W pięćdziesiątym siódmym roku była pierwsza fala takiej emigracji. To już tam emigrowali naprawdę kaci tacy, którzy się obawiali, że no, trafią za kratki do lochu. Tutaj różnie bywało, kaci też wyjeżdżali w sześćdziesiątym ósmym roku, ale duża część to byli tacy ludzie, którzy po prostu skorzystali z okazji. No i, ale podam przykład jednego z tych katów. To był taki Oskar Szyja Karliner, który był bez żadnego tam chyba wykształcenia prawniczego, został bardzo wysoką szychą w sądownictwie wojskowym, najpierw zdaje się w prokuraturze wojskowej naczelnej, później w sądownictwie wojskowym. No i po pięćdziesiątym szóstym roku, no już tak się tam rozdokazywał, że jednak uznali, że trzeba go odsunąć od tego sądownictwa wojskowego. No ale krzywdy nie miał, bo został przesunięty na stanowisko dyrektora Państwowej Agencji Atomistyki. To się wiązało i z apanażami, i z możliwościami podróżowania za granicę. No i dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku został z tej lukratywnej posady zwolniony, a nawet, jeśli dobrze pamiętam, wyrzucony z partii. No i takiego męczeństwa już nie mógł znieść, wyjechał do Izraela, gdzie tam umarł. I jaki był epizod, epilog, przepraszam, tej historii? Otóż pan prezydent Lech Kaczyński osobiście wręczył paszporty polskie synom tegoż Oskara Karlinera, więc historia zatoczyła koło. I przypominam o tym zwłaszcza wyznawcom pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego, bo to on miał też takie dziwne trochę upodobania. Akurat musiał sobie upodobać w synach Oskara Szyi Karlinera. Proszę Państwa, puentą tej awantury była próba oskarżenia Władysława Gomułki przed obliczem międzynarodówki socjalistycznej, no, za ten antysemityzm, ale obroniła go sama Golda Meir, która przekonała tych międzynarodowych socjalistów, że Gomułka nic złego nie zrobił akurat w tej sprawie, tylko umożliwił Żydom wyjazd za żelazną kurtynę. No i oni rzeczywiście uznali, że to nie jest żadne straszne, nie jest to żadna straszna zbrodnia. I już Gomułki tam nie szarpali za nogawki. Tam jest jeden taki zagadkowy passus w książce Piotra Rainy, mianowicie zwłaszcza z dokumentów wojskowych wynika, że tam były takie podejrzenia, a nawet oskarżenia oficerów Wojska Polskiego pochodzenia żydowskiego, że oni wykonywali zadania wywiadowcze dla służb izraelskich. No, wykluczyć się tego nie da, ale z drugiej strony dziwi ta pobłażliwość, bo za komuny szpiegostwo, a już zwłaszcza jak tam na szkodę sowieciarzy, to nie było puszczane płazem, tylko raczej surowo bardzo karane. A tu nie. Piotr Raina wyjaśniał to tym, że Artur Starewicz przekonał Władysława Gomułkę, że urządzanie procesów Żydom o szpiegostwo zrobi bardzo złe wrażenie i być może, że Gomułkę ta argumentacja przekonała, natomiast być może, że i żona go przekonywała w podobnym tonie, bo Gomułka miał żonę Żydówkę. Pani Zofia była, jak zresztą bardzo wielu innych komunistycznych dygnitarzy większego i mniejszego szczebla, nawet to trafiło do literatury, bo w nieśmiertelnym poemacie Towarzysz Szmaciak, gdzie tam Janusz Szpotański opisuje takiego sekretarza Wardęgę powiatowego, no to tam pisze o nim tak, w, w przedziwnej analogii z gnomem, czyli właśnie z Władysławem Gomułką, Wardęga miał Żydówkę żonę. Był szóstego czerwca i Sabiny właśnie wypadły urodziny. Jak zwykle było u Wardęgów przyjęcie dla partyjnych kręgów, no i tam był Szmaciak i Rurka, no i po opuszczeniu tego przyjęcia wysłali, Szmaciak z Rurką wysłali Depeszę. Depesza pędzi już do gnoma, Wardęga zdrajca, punkt i koma. Tu wyprawił bal i aż do rana toasty wznosił za Dajana. Obecni byli punkty dwa, tu tam i tu wymienia różnych. No a tam P R N-u pyc i paciak, na dyrektywy czekam szmaciak. Więc takie to były, takie to były zabawy, spory w one lata. No i ta książka rzeczywiście stawia Władysława Gomułkę trochę w innym świetle, ale no nie, moim zdaniem nie równoważy win, jakie Władysław Gomułka w czasie swojego urzędowania nie tylko w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, ale w latach czterdziestych przede wszystkim, jakich się dopuścił przewinień. Proszę Państwa, w odpowiedzi na dosyć dramatyczny i, no co tu ukrywać, trochę embarasujący dla mnie apel, jaki do Państwa skierowałem o wsparcie finansowe z przeznaczeniem na wykup mieszkania, w którym właśnie nagrywamy to wszystko, Państwo zareagowali bardzo życzliwie. No i chciałem za tę Państwa życzliwość podziękować, bo nabrałem otuchy, że to przedsięwzięcie dzięki Państwa życzliwości może się udać. Dlatego i to nawet bez zaciągania kredytu w banku, bo nie ukrywam, że dług wdzięczności, jaki zaciągnąłem już teraz wobec Państwa, nie jest taki groźny, ale w ogóle nie jest groźny, jak zaciągnięcie kredytu w banku. Proszę Państwa, jeszcze na jedną rzecz chciałem zwrócić uwagę. Otóż ta, to wsparcie, jakie Państwo mi okazali, ta życzliwość, jaką Państwo mi okazaliście, zadaje kłam dosyć popularnemu wśród niektórych kręgach przekonaniu, że Polacy nie są solidarni. Jak trzeba, to są.